2. Czy Bóg akceptuje kremację? Musisz to wiedzieć, to co ujawniła święta Faustyna jest szokujące. Gdybyś został skremowany, czy twoja dusza zaznałaby spokoju? Czy Bóg by to zaakceptował? A może będzie skazany na zagładę, nawet o tym nie wiedząc? Miliony ludzi podejmuje tę decyzję, nie zdając sobie sprawy z jej duchowych konsekwencji. Co dzieje się z duszą po kremacji? Czy istnieje niewidzialna kara? A może jest to mit mający na celu szerzenie strachu? Święta Faustyna Kowalska, jedna z największych mistyczek Kościoła katolickiego, miała wizje, które podważają całą naszą wiedzę o śmierci i sądzie Bożym. To, co wyjawiła, jest tak mocne, że wielu nie chce w to uwierzyć. A co jeśli kremacja była fatalnym błędem dla duszy? A co jeśli podczas twojej kremacji w świecie duchowym wydarzy się coś, o czym nikt ci nie powie? Co Bóg naprawdę o tym myśli? Ale zanim przejdziemy dalej, czy pomyślałeś o swoim losie? Czy jesteś pewien, co się z tobą stanie po śmierci? Skomentuj poniżej, ponieważ na końcu tego filmu powiem wam coś, czego nikt nie ma odwagi powiedzieć o kremacji. Coś tak znaczącego, że może zmienić sposób, w jaki postrzegasz wieczność. Na zawsze. Zanim przejdziemy dalej, to jest ważne. Jeśli ta prawda musi ujrzeć światło dzienne, zapisz się już teraz. Kliknij dzwonek, aby nie przegapić kolejnych filmów, ponieważ to, co zamierzam ujawnić, może zmienić wszystko. Nie ryzykuj utraty tych informacji i zostaw lajka. Dzięki temu przesłanie dotrze do większej liczby osób. Twoje kliknięcie pomoże rozprzestrzenić tę ukrytą prawdę. Prawda o kremacji, którą zna niewiele osób, jest przerażająca. Święta Faustyna Kowalska, święta objawień boskich, pisała w swoim pamiętniku przesłania, które podważają nasze przekonania na temat śmierci i losu dusz. Wśród jej mistycznych wizji znalazł się opis sądu nad duszami, losu ciała i tego, co naprawdę dzieje się w życiu pozagrobowym. Ale jest coś jeszcze bardziej niepokojącego. Coś, co nigdy nie zostało w pełni ujawnione opinii publicznej. Coś, co może całkowicie zmienić twoje podejście do kremacji. Jakie procesy duchowe zachodzą w ciele zmarłego po kremacji? Ciało znika, ale co z duszą? Starożytne opowieści mówią o świętej więzi ciała i wieczności. Tradycja Kościoła zawsze szanowała spoczynek ciał, a święci od wieków ostrzegają przed duchowymi konsekwencjami niewłaściwego obchodzenia się ze szczątkami doczesnymi. A co jeśli kremacja nie jest tylko praktycznym wyborem? A co jeśli kryje się za tym coś o wiele większego?
Święta Faustyna opisała cierpienie dusz, które nie otrzymały należytych modlitw. Niektórzy nie potrafią znaleźć światła. Inni błąkają się, uwięzieni pomiędzy dwoma światami, czekając na ostateczny osąd. Ogień w Biblii zawsze miał głębokie znaczenie. Od czasów starożytnych stosowano go w celu oczyszczenia, ale także potępienia. Jaka jest prawdziwa różnica między płomieniem, który spala i oczyszcza, a płomieniem, który pochłania na zawsze? Ukryte przesłania Kościoła zawsze ostrzegały przed znakami, które pozostają niezauważone. Małe szczegóły, które wskazują na to, że na płaszczyźnie duchowej dzieje się coś o wiele większego. Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego w niektórych kulturach zawsze unikano kremacji? Dlaczego istnieje tak wiele zaleceń dotyczących tradycyjnego pochówku? Pisma Święte mówią o tym, że proch powraca do prochu. Ale czy za tymi słowami kryje się coś więcej? Coś, co z biegiem czasu zostało utracone? Jeśli wizje świętego Faustyny są prawdziwe, to sposób, w jaki traktujemy swoje ciała, może mieć duchowy wpływ znacznie wykraczający poza nasze wyobrażenia. Codziennie tysiące ludzi decyduje się na kremację, nie zdając sobie sprawy, co to oznacza dla ich dusz. Czy popełniają nieodwracalny błąd? Czy istnieje coś niewidzialnego, co można zrozumieć dopiero po śmierci? W zapisach historycznych można znaleźć przerażające opowieści o zjawieniach się dusz, które nie zaznały spokoju. Szukali odpowiedzi, prosili o modlitwy, prosili, aby o nich pamiętano. Wiele z tych dusz pochodziło ze środowisk, w których kremacja była regułą. Czy istnieje związek? Czy kremacja odstrasza modlitwy żyjących? A może dzieje się coś o wiele głębszego? Prawda tkwi w szczegółach, w zapomnianych relacjach, w zapisach wymazanych na przestrzeni wieków. Istnieją słowa wypowiadane przez świętych, mistyków, tych, którzy mieli wizję zaświatów. I wszystkie one wskazują na coś, o czym niewielu chce rozmawiać. Co dzieje się z duszą bezpośrednio po śmierci? Jaki jest prawdziwy wpływ ognia na istnienie duchowe? Ukryte objawienia świętego Faustyny nie zostały w pełni zrozumiane. Opisywała chwile, w których dusze błagały o światło, o modlitwy, które nigdy nie nadeszły, o odkupienie, które wydawało się nieosiągalne. To, co leży między życiem a wiecznością, może być o wiele bardziej skomplikowane, niż ktokolwiek mógłby sobie wyobrazić. Wśród tych opowieści znajdują się szczegółowe opisy dusz cierpiących w milczeniu, czekających na coś, co nigdy nie nastąpiło. Wiele z tych dusz pogrążyło się w ciemności, nie wiedząc, dokąd iść. Coś ich powstrzymywało.
Coś nie pozwalało im znaleźć spokoju. W starożytnych pismach wspomina się o tym, jak ważny jest odpowiedni odpoczynek. W różnych kulturach pojawiają się głosy, że ciało należy traktować z szacunkiem, jako świątynię, z którą nadal wiąże się święta więź. Czy kremacja przerywa tę więź? Istnieją przesłania ostrzegające przed niewidocznymi konsekwencjami, znaki, które pozostają niezauważone przez tych, którzy wierzą, że wszystko kończy się wraz z ostatnim tchnieniem. A co jeśli śmierć nie jest końcem, lecz przejściem? Co się stanie, jeśli zajdzie nieznany proces zależny od tego, jak traktujemy ciało? Ogień zawsze miał głębokie znaczenie duchowe. Może być oczyszczeniem lub karą, może uwolnić lub uwięzić. Co powoduje tę różnicę? W niektórych mistycznych wizjach pojawiają się opowieści o płomieniach, które nie oczyszczają, lecz pochłaniają. A co się dzieje z ciałem, gdy zamienia się w popiół? Czy w tym procesie coś zostaje utracone? Czegoś, czego nigdy nie będzie można odzyskać? W tej chwili działają siły, których nie można zobaczyć gołym okiem, ale które mają bezpośredni wpływ na podróż duszy. Historia kryje wiele tajemnic dotyczących ostatecznego miejsca pobytu ciał. Przez stulecia pewne praktyki były najpierw zakazane, potem akceptowane, a potem znów kwestionowane. Co się zmieniło? Kto uznał, że kremacja jest dopuszczalną opcją? Za tymi zmianami stoją niewidzialne siły, siły, które kierują decyzjami, a ludzie nie zdają sobie z tego sprawy. Wszystko można połączyć. Los ciał, sposób ich traktowania, droga, którą podąża dusza po śmierci i co naprawdę dzieje się po drugiej stronie. Święta Faustyna wyjawiła, że niektóre dusze nie znajdują spokoju, ponieważ coś zostało przerwane. Nie otrzymali odpowiednich modlitw i nie zostali należycie przygotowani na sąd ostateczny. A kiedy to się dzieje, ujawnia się coś mrocznego. Coś, w co większość ludzi nie chce uwierzyć. Zapisy mówią, że gdy ciało pochłania ogień, w świecie duchowym dzieje się coś innego. Doszło do nagłego rozstania, do rozstania, które nie powinno mieć miejsca w taki sposób. Co to oznacza? Co tak naprawdę dzieje się w tym momencie? Co roku tysiące osób decyduje się na kremację, nie zdając sobie w pełni sprawy z jej konsekwencji. To, co wydaje się być jedynie współczesnym rytuałem, może kryć coś o wiele głębszego, coś, z czym większość ludzi nie chce się zmierzyć. A co jeśli istnieje ukryta prawda, tajemnica, która nigdy nie została w pełni ujawniona? A co jeśli w tym decydującym momencie działają pewne siły, które decydują o tym, co stanie się dalej? Mistyczne zapiski świętego Faustyny skrywają tajemnice, które dopiero teraz zaczynają być rozumiane. Nie można zignorować tego, co zobaczyła. To, co opisała, może zmienić wszystko, co wiemy o śmierci i o tym, co dzieje się po niej. A na końcu tego filmu zrozumiesz, dlaczego prawda ta była ukrywana przez tak długi czas. Zapomniane relacje Kościoła niosą ze sobą przesłania, które z biegiem czasu pozostawały ukryte. Święta Faustyna Kowalska opisała niepokojące wizje dotyczące losu dusz i tego, co się dzieje, gdy ciało nie jest odpowiednio traktowane. W tym czasie działają siły duchowe, energie, które łączą to, co widzialne, z tym, co niewidzialne, i jakakolwiek ingerencja może wywołać nieodwracalne skutki. Starożytni o tym wiedzieli i dlatego szanowali resztę ciał. Pogrzeb nie był tylko tradycją, ale niezbędnym rytuałem przejścia. W momencie śmierci dzieje się coś, co definiuje ścieżkę, którą podąży dusza. A gdy proces ten ulega zakłóceniu, gdy naturalny porządek ulega zmianie, następuje głęboki wpływ, którego większość ludzi nawet nie zauważa. Ogień jest jednocześnie elementem świętym i destrukcyjnym. W pismach świętych objawia się jako oczyszczenie, ale także potępienie. Co decyduje o twoim prawdziwym celu? Pojawiają się doniesienia o ludziach, którzy doświadczają śmierci klinicznej i widzą rzeczy, których nie da się wyjaśnić. Opisują chwile głębokiej jasności, w których zrozumieli prawdy, o których nigdy wcześniej nie myśleli. Niektórzy z tych ludzi opowiadają o uczuciu pustki, o nagłym odcięciu, jakby odebrano im coś istotnego. Kremacja może być nieodwracalnym procesem dla duszy. Po strawieniu przez ogień ciało znika całkowicie. A co jeśli połączenie ciała i ducha potrzebuje czasu, aby się rozpuścić? Co się stanie, gdy to połączenie zostanie nagle przerwane? Nie można ignorować doniesień o zagubionych duszach, objawieniach proszących o modlitwę i niewytłumaczalnych zjawiskach w miejscach, gdzie odbywała się kremacja. Coś pozostaje. Coś, co nadal wymaga rozwiązania. Święta Faustyna mówiła o duszach oczekujących w stanie zawieszenia, uwięzionych pomiędzy jednym światem a drugim. Niektórzy prosili, by o nich pamiętać, aby ich historie nie zostały zapomniane. Istnieją zapisy o dziwnych zdarzeniach, które miały miejsce w rodzinach, w których zdecydowano się na kremację. Powracające sny, niewidzialna obecność, uczucie, że coś nie zostało dokończone. Co naprawdę dzieje się z tymi duszami? Starożytne pisma mówią o znaczeniu ziemi jako żywiołu, który przyjmuje i przyjmuje to, co kiedyś z niej pochodziło. Pył powraca do pyłu. Ale gdy cykl ten ulega zaburzeniu, gdy ciało zaczyna się psuć i nie podąża tą naturalną ścieżką, następuje pęknięcie, które może przynieść nieprzewidywalne skutki duchowe. Istnieją kultury, w których kremacja zawsze była unikana, nie ze względu na tradycję, ale ze względu na wiedzę o czymś, co obecnie zostało zapomniane. Święta Faustyna wspomniała, że niektóre dusze błądzą, ponieważ nie otrzymują tego, czego potrzebują, aby pójść naprzód. W niektórych wizjach widziała cierpienia tych, którzy nie potrafili znaleźć spokoju, tych, którzy wydawali się uwięzieni w niekończącym się cyklu poszukiwań czegoś, co nigdy nie nadeszło. Jeśli kremacja byłaby po prostu nieszkodliwym wyborem, dlaczego dochodzi do takich zdarzeń? Znaki są wszędzie, ale mało kto zwraca na nie uwagę. Istnieją pewne wzorce, zdarzenia, które się powtarzają, Historie, które kumulują się na przestrzeni wieków. Trzeba zrozumieć pewne aspekty tego procesu, zanim będzie za późno. To, co zostało ukryte, co przemilczane, co zostało zagubione w dokumentach Kościoła, może zawierać odpowiedzi, których nikt sobie nie wyobraża. Słowa świętej Faustyny nie były jedynie przemyśleniami. Towarzyszyły im przerażające wizje, obrazy, których nie sposób logicznie wytłumaczyć. Widziała dusze wołające o pomoc, dusze, które zdawały się być zagubione w gęstej ciemności, dusze, o których zapomnieli ci, którzy pozostali. Niektórzy próbowali się porozumiewać, inni po prostu wędrowali bez celu, czekając na telefon, który nigdy nie nadszedł. Ale tym, co zrobiło na niej największe wrażenie, była obecność czegoś, co opisała jako głęboką pustkę, otchłań, która wciągała duszę w nieznane przeznaczenie. Ogień strawił wszystko. Ciało, tożsamość, związek ze światem fizycznym. A co jeżeli spożyje więcej? A co jeśli istnieje coś, co powinno pozostać nienaruszone aż do właściwego czasu? Starożytni wiedzieli, że każde ciało niesie w sobie wyjątkową energię, świętą więź ze swoim poprzednim istnieniem. A kiedy to połączenie zostało nagle zerwane, coś zostało utracone na zawsze. Pisma Święte wspominają o reszcie sprawiedliwych i o reszcie świętych, ale nigdzie nie wspominają o zniszczeniu ciała jako drodze do pokoju. Przeciwnie, ostrzeżenia były jasne, lecz z czasem zostały zignorowane, przemilczane, pogrzebane pod nowymi tradycjami, które nigdy nie były częścią pierwotnego planu. Święta Faustyna wspominała, że niektóre dusze, żegnając się z ciałem, odczuwały stopniowe odłączenie. Odłączenie, które odbywało się w sposób uporządkowany, jakby dokonywał się niewidzialny proces. Jednak gdy na scenie pojawił się ogień, rozdzielenie to nastąpiło brutalnie, tak jakby przedwcześnie zerwano istotne ogniwo. Wyglądało to tak, jakby te dusze zostały wyrwane z ziemskiego świata bez koniecznego przygotowania. Coś pozostało niedokończone. Coś pozostało niedokończone. W najstarszych zapisach można znaleźć wzmianki o konkretnych obrzędach, które pomagały duszom odnaleźć drogę. Modlitwy, zapalone świece, ceremonie przeprowadzone z precyzją. Wszystko to miało swój cel. Co się dzieje, gdy ignorujemy te praktyki? Kiedy pośpiech zastępuje szacunek? Kiedy potrzeba praktyczności bierze górę nad duchowym zrozumieniem? Ogień może wydawać się jedynie sposobem na zamianę ciała w popiół, ale co jeśli ogień zamienia w popiół także coś innego? A co jeśli wraz z tym spaleniu uległoby coś niewidzialnego?
Wiele osób, które były świadkami kremacji bliskich, opowiadało o dziwnych odczuciach. Czyjaś obecność w pokoju, nagłe zimno, gęsta cisza, która zdawała się wypełniać całą przestrzeń. Niektórzy śnili o tych, którzy odeszli, ale w inny sposób. Nie było to spokojne spotkanie, nie było to spokojne pożegnanie. To były niepokojące sny, jakby coś chciało zostać powiedziane, jakby w środku rozlegało się wołanie o pomoc, wołanie, którego nie można było zignorować. Święci zawsze przestrzegali, jak ważne jest należyte pochowanie. Nie z powodu prostej tradycji, ale dlatego, że wiedzieli, że przejście między światami wymaga porządku, szacunku i czasu. Święta Faustyna widziała, co się dzieje, gdy ten porządek zostaje zburzony. Poczuła obecność dusz, które próbowały wyrazić swój ból, prosząc o coś, czego nie mogły już osiągnąć. Wybór kremacji wiąże się z pewnym niewidzialnym ciężarem, którego możemy nie zdawać sobie sprawy, dopóki nie będzie za późno. Wielu nie chce o tym rozmawiać. Wolą wierzyć, że ciało jest tylko jednorazową powłoką i że nic, co się z nim dzieje, nie może mieć wpływu na duszę. Ale dlaczego tak wiele tradycji duchowych ostrzega przed tym momentem? Dlaczego tak wiele kultur unika całkowitego zniszczenia szczątków ludzkich? Co stoi za wyborem, którego wiele osób dokonuje, nawet nie zastanawiając się nad nim? Zapisy duchowe wskazują na powtarzające się wzorce. Za każdym razem, gdy ciało zostaje spalone, następuje chwila ciszy, pauza, przerwa. Jakby coś się rozpadało, jakby coś zostało przedwcześnie przerwane. Wiele osób odczuwa niepokój, którego nie potrafi wyjaśnić. Obecność, która nie znika. Coś, co nie zostało rozwiązane. Co te dusze próbują powiedzieć? Co jeszcze musimy zrozumieć? To, czego doświadczyła święta Faustyna, to nie były zwykłe wizje, ale objawienia czegoś, co przekraczało ludzkie pojmowanie. Cierpienie dusz, które nie zaznały godnego odpoczynku, nie było symboliką, ale ukrytą rzeczywistością, prawdą duchową ignorowaną przez współczesny świat. Ogień, który miał oczyszczać, w niektórych przypadkach stawał się barierą, nagłym cięciem między ciałem a niewidzialną płaszczyzną. Kremacja zdawała się przyspieszać proces, który zgodnie z naturalnym porządkiem następował stopniowo, z poszanowaniem duchowych cyklów, które nigdy nie powinny zostać przerwane. Przemiana duszy wymaga czasu. Ciało nie jest po prostu materiałem jednorazowego użytku, ale kotwicą, ostatnim ogniwem, które utrzymuje duszę na planie ziemskim przed jej ostatecznym przejściem. Gdy to połączenie ulega nagłemu zniszczeniu, następuje wstrząs, niewidoczne uderzenie, przed którym wiele tradycji ostrzegało przez całe stulecia. Spoczynek zmarłych zawsze był zasadą respektowaną przez najstarsze cywilizacje, ponieważ wiedziały, że w sposobie traktowania ciał jest coś świętego. Święci to rozumieli, dlatego chroniono ich groby, przechowywano relikwie, a ich ciała były znakiem łączności z boskością. Doniesienia o objawach duchowych po kremacji nie są przypadkiem.
Istnieją zapisy o dziwnych zjawiskach w miejscach, gdzie ciała zamieniały się w popiół bez odpowiedniego przygotowania duchowego. Niewyjaśnione dźwięki, cienie, które zdawały się błądzić bez celu, głosy, które odbijały się echem wczesnym rankiem. Niektórzy odczuwali obecność bliskich jeszcze długo po kremacji, jakby coś nie zostało rozwiązane, jakby pewien cykl został przedwcześnie przerwany. Święta Faustyna opisała dusze, które błagały o odpoczynek, który jednak nie nadszedł. Niektórzy wydawali się tkwić w stanie pomiędzy, bez kierunku, bez spokoju. Co się z nimi stało? Co ich powstrzymywało przed pójściem naprzód? Czy istniał związek pomiędzy sposobem traktowania ciała i podróżą duszy? Starożytne zapisy wskazują, że tak. Naturalny proces umierania obejmuje kroki, których nie można przyspieszyć. Coś trzeba odkręcić kawałek po kawałku, coś trzeba przygotować z czasem. Gdy ten cykl zostaje przerwany, coś zostaje utracone, a dusza odczuwa ten wpływ w sposób, którego żywi nie są w stanie dostrzec. Nie można ignorować obecności czegoś nieznanego w tych czasach. Istnieją doniesienia o mnichach, którzy czuli odmienną energię w miejscach, w których kremację przeprowadzano bez należytego szacunku duchowego. Poczułem coś dziwnego, jakąś wibrację, która nie należała już do świata fizycznego, ale jeszcze nie przedostała się na drugą stronę. W niektórych kulturach zawsze unikano palenia zmarłych w ogniu, nie tylko ze względu na tradycję, ale dlatego, że wiedzieli, że stawka jest o wiele większa. Znaki są widoczne dla tych, którzy wiedzą, czego szukać. Brak spokoju w niektórych środowiskach, powtarzające się sny o zmarłych, poczucie, że coś pozostało niedokończone. Dusze próbują komunikować się w subtelny sposób, pozostawiają ślady, szukają sposobów, aby zostać zapamiętanymi. Kremacja może gwałtownie zerwać tę więź, uniemożliwiając naturalny przebieg tego procesu. Nikt nie wie na pewno, co stanie się po tym rozstaniu, ale wskazówki pozostawione w trakcie opowieści wskazują, że nie jest to coś nieistotnego. Święta Faustyna była jedną z niewielu osób, które miały odwagę o tym mówić. Widziała rozpacz dusz, które nie znalazły spokoju, czuła ciężar tego, co wielu ignoruje. Niektóre z tych dusz pojawiały się prosząc o modlitwy, inne po prostu błąkały się, jakby pozbawiono je czegoś niezbędnego do przeżycia. Co to oznacza dla osób, które już przeszły kremację? Co to oznacza dla tych, którzy nadal będą podejmować takie decyzje, nie rozumiejąc ich konsekwencji? Prawda była ukrywana przez długi czas, lecz znaki nigdy nie przestawały istnieć. Są wszędzie, w każdej zapomnianej opowieści, w każdej historii, której niewielu chce usłyszeć. Kiedy ogień pochłania ciało, dzieje się coś, co wykracza poza racjonalne wyjaśnienie. Uderzenie jest niewidoczne dla ludzkiego oka, ale odczuwalne w wymiarach, których nikt nie może dotknąć. Nie można zignorować tego, co powiedziano świętego Faustynie. To, co ujawniła, jest tylko częścią o wiele większej tajemnicy.
Opowieści świętej Faustyny ujawniają tajemnicę, którą niewielu miało odwagę zbadać. To, co dzieje się w momencie kremacji, to nie tylko akt fizyczny, ale wydarzenie, które oddziałuje na głębokim poziomie duchowym. Kiedy ciało pochłania ogień, coś natychmiast się rozpada. To zerwanie może zmienić przeznaczenie duszy, oddzielając ją od czegoś, co powinno jej towarzyszyć w jej ostatniej podróży. Kościół przez stulecia ostrzegał przed niebezpieczeństwami wynikającymi z nagłego zatrzymania tego procesu, ale współczesny świat zapomniał o tych ostrzeżeniach. W zapisach duchowych znajdują się wzmianki o duszach, które utraciły łączność z rzeczywistością ziemską i nie były w stanie podążać naprzód. Niektórzy pozostają w pułapce, inni próbują wyrazić siebie za pomocą znaków, które mogą odebrać tylko najbardziej wrażliwi. Ogień, który powinien symbolizować oczyszczenie, może stać się barierą uniemożliwiającą naturalny przepływ duszy. Coś pozostaje niedokończone, jest wymuszoną zmianą, która nie respektuje cykli ustanowionych tysiące lat temu. Oznaki tego zjawiska można dostrzec wszędzie, lecz mało kto zwraca na nie uwagę.